Witaj na kanale North kropka p l, gdzie prezentujemy instrukcje i porady dotyczące napraw domowego sprzętu A G D. Jestem Luiza, na co dzień pomagam Wam w Waszych usterkach w sieci. Jeżeli interesujesz się tematyką napraw, zostaw suba, aby być na bieżąco z naszymi nowymi filmami. W dzisiejszym odcinku przedstawię Wam kilka sposobów znalezionych w internecie na wyczyszczenie przypalonej stopy żelazka. Sprawdzimy, który z domowych sposobów na pozbycie się tego problemu jest najskuteczniejszy. Tabletka paracetamolu. Wystarczy rozgrzać żelazko, chwycić na przykład pęsetą tabletkę, która zawiera paracetamol i pocierać ją miejsca przepaleń. Na koniec wytrzyj stopę żelazka wilgotną ścierką. Sprawdźmy to. Sztyft. Na rynku dostępne są specjalne sztyfty do czyszczenia stopy żelazka. Według ich specyfikacji są w stanie usunąć resztki tkanin oraz przypalenia. A więc według instrukcji naszego sztyftu najpierw należy podłączyć i nagrzać żelazko do minimalnej temperatury, następnie je odłączyć. Ustawiamy żelazko pionowo na ścierce, w którą będzie wsiąkać rozpuszczony sztyft. Następnie przecieramy ściereczką stopę, uruchamiamy urządzenie i włączamy parowanie, by oczyścić z resztek otwory. A więc zobaczmy, czy zadziała. Jednym z najstarszych sposobów będzie sól. Wystarczy na gazecie lub kawałku papieru rozsypać ją, rozgrzać żelazko do maksymalnej temperatury i zwyczajnie ją prasować. Korzystając z tego sposobu, pamiętaj o wyłączeniu funkcji parowania.
Kolejnym bardzo znanym sposobem jest pasta sodowo-octowa. Żeby przygotować taką pastę, wystarczy zachować proporcje na jedną łyżeczkę octu, dwie łyżeczki sody i wymieszać. Tak przygotowaną mieszankę nakładamy pędzelkiem na powierzchnię, którą chcemy wyczyścić. Papka powinna być na tyle gęsta, żeby nie spływała ze stopy żelazka. Czekamy około godzinę i czyścimy stopę ściereczką. Żeby odetkać zatkane otwory, wystarczy użyć funkcji pary. W mojej opinii najskuteczniejszą okazała się metoda